Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Katlima Games i witam Was w dwunastym odcinku grudniowym. Dzisiaj witam Was w Simsach i jestem oczywiście w grze i gram wyzwanie Uciekinierka i to jest odcinek czternasty. No i co? Teraz tutaj nasza Lily sobie gotuje. Mamy Sylwester. Proszę to odłożyć. I co? Postanowiłam, że w tym odcinku trochę będzie kilka wydarzeń, w sensie zrobimy tak Sylwester, ona też pójdzie, o nie, tutaj, ona sobie też pójdzie pierwszy raz do pracy, więc, mm, więc wszystko będzie bardzo fajnie. Czy ona mogła to odłożyć? No co, co ty robisz? To posprzątaj. No, więc oczywiście tutaj nic y, nie grałam, nie grałam od ostatniego odcinka i jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam, zapraszam. Musicie obejrzeć, bo jest bardzo fajny. I postanowiłam, że dzisiejszego Sylwestra y, spędzimy we czwórkę, czyli tutaj ona zaprosi najprawdopodobniej tego Joakina, najprawdopodobniej, ale zobaczymy. Mm. Pierce Delgato dzwoni. Pójdzie ze mną na randkę. O, teraz? Ok. A, okej. <laughs> No dobra. A ona zaprosi tego Pierce'a. No, no, no. No i to tak zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie czekać, bo ona chce tego... Aha, bo ja nią odkładałam, dobra. Ona sobie za chwilę wstanie i coś sobie tutaj zje. O, wystawne śniadanie. No więc dzisiaj sobie tak spędzimy we czwóreczkę Sylwestra. Więc co, ja się teraz na razie z wami pożegnam. A możecie zostawić łapeczkę w górę. I oczywiście zapraszam was też na jutro, na jutrzejszy odcinek. Jeszcze coś ugotujemy. Co możemy ugotować takiego fajnego? Mm, może jakieś tam tacos tofu. Czy tacos tofu? Może chipsy? Dobra, zróbmy chipsy. No, więc zapraszam was, zapraszam was na wczorajszy odcinek, na jutrzejszy też was zapraszam. Łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale i napiszcie, czy chcielibyście więcej The Sims cztery. Jestem ciekawa. I co? Widzę się z wami za chwilę. Dobra, patrzcie, mamy sobie tutaj, no już za chwilę dwudziestą, yy, dwudziestą drugą, więc może zaprośmy. Czekajcie, czy mogę go zaprosić tutaj? O, dobra, zaproś. I ona sobie tutaj tego też zaprosi. Dobra. No dobrze. Zaraz tu będzie. Świetnie, świetnie. I tutaj też za chwilę będzie dobra. No to on tu, o, idzie. Smutny? Dobra, za chwilę sobie coś zjemy też. Czy ja mogę go jakoś zaprosić do środka? Śpiewaj. Popraw mu humor.
Tak chodzą jakoś dziwnie. Po prostu będziemy musieli oglądać telewizor. O, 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 o której? O dwudziestej trzeciej. Opowiadaj dowcipy, tańcz. O, zmienimy stację. O, można tańczyć. Dobra, ej, czekajcie, bo musimy zobaczyć telewizor. O, oglądaj odliczanie. I ty też oglądaj odliczanie. Dobra, dawajcie, dawajcie, bo tu za chwilę będzie ten. Okej. Okay. <laughs> Tak wygląda Sylwester. No chyba liczą, tak? I... Uuu! Okej. Fajnie. Nie, nie, nie. Uuu, jakie słodziaczki, patrzcie. Niech ona sobie tańczy. Bo poczekajcie, bo... Czy jej się tu zaliczyło? Nie. Hmm. Czekaj, chodź tutaj. O. Tutaj też dowcipy można. O, tu romantyczne. Ej, czemu to się nie zaliczyło? Hmm. O, zaliczyło się, dobra. Widzicie? Dobra, o, czekajcie, jeszcze tam była jedna rzecz taka. Pochwal wygląd. O. Dobra. Kurde, jak tutaj się cieszą. <laughs> Dobra, tutaj sobie piją. Coś, jakiś toast, yy, jakiś toast za Sylwestra. Dobra, poczekajcie, bo ona, wiecie co, musi go wyprosić. Bo ona jutro idzie na pierwszy swój casting, więc wiecie. Pożegnaj go.
I proszę tu spać. Poranny jogging, dlaczego nie, co? Tutaj sobie yy, Stephany biega. Lily tutaj też. Takich na krótki rękawek. Ale chociaż zaczęła się wiosna, to czemu nie? Sobie biegają fajnie. Chociaż już tutaj tak trochę mniej jest y, śniegu. Ale jeszcze dzisiaj będzie chyba zimowo, bo tutaj jest, że możliwe opady śniegu i właśnie sobie fajnie tak pada. Jest tak zimowo, a już się zaczęła wiosna. Dobra, siedzimy sobie teraz. Jak widzicie, jest jedenasta czterdzieści. Tutaj za dwadzieścia sekund idziemy na przesłuchanie reklama słonych mydlin. Aha, poczekajcie, bo to będzie przesłuchanie przecież. Okej, a występ dopiero chyba będzie kolejnego dnia albo za dwa dni. No dobra, to zobaczymy, czy dostanie pracę. Yy, Stephany. Stephany ogólnie to taki leń. <laughs> Jak widzicie, nie ma pracy. Yy, więc może ona sobie coś to, to tu, tutaj po prostu sobie coś porysuje. O, sprzedajmy to kolekcjonerowi. O, i ona idzie teraz na przesłuchanie. Dobra, idź na przesłuchanie. Może się jakoś ubierzesz, czy nie? No dobra, w takim dresie niech idzie. I tu może... Okej, wyjdź wcześniej. No dobra, to zobaczymy, czy ona dostanie y, pracę. Okej. Mamy przesłuchanie zakończone sukcesem. Lili, gratulacje. Właśnie zdobyłaś rolę rzeczniczki piratów. Zgodnie z trafnym przewidywaniem naszych algorytmów idealnie nadajesz się do roli niechlujnej, agresywnej i ledwie umiejącej się wysłowić simki. Mhm, bardzo, bardzo fajny tutaj opis. Kiedy mamy? W poniedziałek o dziewiętnastej, czyli jutro. I zobaczcie, o kurde, mamy zadanie przygotowujące rozwijaj umiejętności aktorskie i rozwijaj charyzmę. Oczywiście tutaj nasza Lili ma charyzmę. Za chwilę pokażę, jak ona ma charyzmę, bo w ostatnim odcinku wam pokazywałam i charyzmę ona ma już tutaj na siódmym poziomie, prawie ósmym. Jest bardzo ładnie, ale umiejętności aktorskie to u niej hmm, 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 no, są na dalekim poziomie. E, czy chyba my w ogóle nie mamy lustra, wiecie co? <laughs> Ja im kupię ogólnie lustro, ale wydaje mi się, że one po prostu za chwilę się i tak stąd wyprowadzą. I za chwilę tutaj też te dekoracje chyba trzeba świąteczne zabrać. Więc chodźmy, weźmy lustro jakieś fajne. Wydaje mi się, że damy tutaj może stojące jakieś, albo wiszące. Hmm, dałem chyba wiszące tutaj, albo tutaj dajmy, o. Dobra, i tu chyba sprzedamy choinkę, albo włożymy może do y, wyposażenia rodzinki, a to możemy zostawić w sumie. To też włóżmy. Prezenty też, bo czemu nie? To. To sprzedajmy, bo to rozpakowane prezenty. To sobie też włóżmy i to też. Dobra, więc tak to wygląda. Tutaj to niech zostanie. No więc tak trochę się pusto zrobiło. A ten kominek to Hmm, nie wiem, czy go wziąć. Kominek świąteczny. Hmm, Nie, dobra, umieszczę wyposażenie. No, na razie nam nie jest potrzebny. Więc tak to się prezentuje. Dobra, no to tak e, tutaj posprzątane jest. No i co? Fajnie, dostała tutaj prackę, ale trzeba rozwijać umiejętności aktorskie oczywiście, bo to jest ważny tutaj nasz temat, który na pewno ona musi rozwijać. Mm, Stephany sobie na razie tutaj y, maluje i co? Mam do Was pytanie. Y, co myślicie, jaką karierę ma podjąć Stephany? Jak myślicie? Już Wam pokażę jej cechy. Ona cechy ma rodzinna, wesoła i aktywna. I tutaj ma też myślicielsk-, myślicielka, myślicielka. Więc dawajcie mi znać, jaką ona by mogła mieć pracę i co ona by w ogóle mogła robić. I patrzcie, śnieg zanika już. O nie. No, więc dajcie mi znać w komentarzach. Wiecie co, teraz chciałam właśnie zaprosić sobie Pierce'a i zobaczcie, on już jest młodym dorosłym, więc są w tym samym wieku, bardzo fajnie. Też czy oni są nastolatkami, ale no, fajnie. Fajnie, fajnie. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie. Mamy poniedziałek, godzinka osiemnasta. Tak, tak, tak. No już trochę późno, trochę już minęło. A nasza Lilka idzie na pierwszą, na pierwsze zlecenie, można to tak myślę nazwać. Oczywiście, yy, nie wiem jak to się nazywa, a, no, no do reklamy idzie, no tak. Wiecie, pierwsza reklama to, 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 to pójdziemy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Pójdziemy razem z nią oczywiście. I ona zaczyna o dziewiętnastej, tutaj niech się trochę wyśpi. No i co, idziemy. Tak, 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 tak. Czy chcesz, żeby poszła? Tak. I czy chcę z nią pójść? Oczywiście, że chcę z nią pójść. Dobrze, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Już dawno w sumie nie byłam e, jako aktorka tutaj w Simsach. E, nie miałam okazji grać. No a fajnie sobie odświeżyć, jak to wygląda. Może trochę coś się zmieniło, nie sądzę, ale może czymś nas zaskoczą. Dobra, dobra, dobra. Lili idzie do pracy. Uuu. Statysta, statysta, statysta. Gołąbki. Umyj ręce. Poczekaj, no dobra, chodź może yy, do kibelka i umyjesz ręce. Dobrze, już tak bardzo chcesz. O, i tak pamiętam, że to były zawsze pizze, czy tutaj jakieś właśnie różne potrawki były. Fajnie, to sobie coś tutaj zjemy. Ale no musimy się przygotować do naszego występu. To wygląda tak. Znaczy, oczywiście, czyli yy, to jest ta reklama tych mydlin.
No to co, może na początku się przygotujemy, a później... A później tutaj coś zjemy, zobaczymy. Mm. Chodźmy tutaj. Tu oczywiście mamy przygotować fryzurę i makijaż, to może chodźmy sobie przygotujmy. Okay. Chodźmy, chodź, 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 Lili, idź, idź, idź. Fryzurę i makijaż, dobra. Dzień dobry, panie Rachidzie, makijażysto. Tu mamy panią specjalistkę do spraw F X. Tu mamy operatora kamery. Okej. Malują nas tutaj. O kurczaczki, jaki mamy makijaż! <gasps> Uuu, a nie, nie podoba się, dobra. Okej. Coś, okej, <laughs> fajny. O, ale różu narzucali nam. No co tak bardziej, wiecie, zwyczajnie wyglądamy. Oj, teraz włoski. Okej, zrobimy zdjęcie. Ble. Oczywiście. O Jezu, jak my wyglądamy. Fu. U, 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 u. Ale dobra, co mamy dalej? Musimy tutaj, patrzcie, yy, wyślij, wyślij historię na Instagramie. Tu wyślijmy. O, wyślijmy historię. Hello. Jak to wyglądamy? Praw komplementy Simowi. Stylistka. Dobra, dawaj. Wesołe zapoznanie. Chodź, chodź, chodź. Musimy się trochę przygotować. Mm, praw komplementy. Schlebiaj? O to chodzi? Chyba nie to. Hmm. Coś tam pochwalę strój, czy coś chyba, co? O, pochwalę strój. I może załóżmy ten kostium. No, pochwalę strój. Aha, że musimy tu pochwal. Okej, mamy. Dobra, załóżmy kostium. Zobaczymy, jak wyglądamy. Pewnie to będzie jakiś piracki. Patrzmy tutaj w lustro, jak to wygląda. Okej. Kolor... O nie, nic nie widzimy. A! Stop. Ona ciągle do tej pizzy idzie. Yy, poczekajcie, jeszcze poćwiczymy. Czy oni mogą stąd iść? No ja, gdzie ja mam poćwiczyć? No przepraszam bardzo. A ja? Aktorka niewymieniona w napisach. <laughs> Co? Ale, ale ludzisko, statystka. Judy. O, to jest ta Judy. Patrzcie, super gwiazda, no. Fajnie, fajnie. Też będziemy super gwiazdą kiedyś, co? Ona do niej podbija? Nie, ona chce ją oglądać. Ja ćwiczę umiejętności aktorskie, dobra.
Cześć, Judy! Spróbuj się przedstawić, poczekajcie. Żeby to nam nie zepsuło humoru. Chodź tu do niej. Spróbujmy się przedstawić. Czy nas będzie olewać? <laughs> Dostaniemy autograf?
Krippum Deep, Hisha Noibi de Prodi.
Czy tutaj nas super gwiazda oleje? Olała nas. Sad. Dobra. Na głodniaka idziemy. To jest chyba pan reżyser. Poznaj. Dobra, musimy go się na początku z nim zapoznać. Jaki pan reżyser?
Lenable
Bardzo rozgniewany. O kurczaczki. Poznaj uwagi reżysera. Oczywiście. Poznajmy jego uwagi.
Monaya Narabu.
Co, co ty tam gadasz w ogóle? I zgłośmy. Zgłośmy się. Przecież później mamy tylko godzinkę, ale to okej. Okej. Odegraj scenę sterowania statkiem. Znaczy to jest to. Ryzykownie. A my idziemy. A może nie, chodźcie, może bezpiecznie to zrobimy, bo ona jednak te umiejętności aktorskie to ma takie raczej słabe.
R.
Okej. Scena wycierania. Bezpiecznie. Tak, tak, tak. Tutaj będziemy bezpiecznie to wszystko robić.
Planet Granji. Uh-huh. Ooh.
Hmm, nie zdążyłam fotki. Dobra, i to... A, to nie ty. I to zrobimy ryzykownie. Którą ona to stronę robi? O.
Follow Shufti Prodi. Lifaloida Prodi? Yibs. A. Yibs.
Je, je.
Shubi Shubi.
<laughs> Taka smutna jest, taka zmęczona.
Falaru. Eh?
Ojejciu.
Oh.
Chyba tak słabo, co? O kurde, tylko srebrny mamy. Dobra, chodź szybko pizzę bierzemy. Jakiś kawałek. A! A tą biorę. Tą też sobie wezmę. Nie zdążyłam! O, zostań na parceli. Postanowienie wypełnione. Uuu, awans na stanowisko sta... statystka. Okej, okay, super. Super, super. A co to jest?
A, bo ona postanowienie swoje tutaj wypełniła. Mamy salsy i hot dogi. Dobra, weźmy hot dogi. <laughs> To już nie będę tego brać. Nie będziemy marnować jedzenia przecież. Dobra. Wracamy do domu. Ej, gratulujemy. Chodźcie, chodźcie spać. Wiecie co, teraz tak pomyśliła, pomyślałam sobie, że może będziemy mieć jakieś zwierzątko, ale nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ej, gratulujemy, twoje umiejętności są wystarczające, by prawie sprostać występowi w niskobudżetowej reklamie. W zamian za zasilenie się za zasilenie się na udawanie otrzymasz skromną sumę simoleonów. Wykorzystaj je, by przy, przez jakiś czas utrzymać się przy życiu i popracować nad swoimi umiejętnościami. Kurde, nie widziałam, ile dostanę. Zobaczę to na filmie, ale chyba tam trzysta złotych, tak, tak mam wrażenie. Ale zobaczymy. Ta nic nie robi. <laughs> Siedzi cały dzień w domu. No. W sumie wczoraj była na imprezce, to wam tego nie pokazywałam. No ale, o tutaj widzicie, z Pierce'em tutaj ma już bardzo tutaj wysokie, mm, no tutaj właśnie głęboka więź, rozpalone serca, no, no, <laughs> jest tutaj takie rzeczy. Eee, no ona tutaj ogólnie jest wyspana, no nie wiem, co ona może porobić. Niech sobie na razie posiedzi. A tu z nią yy, musimy zobaczyć chyba jakieś zlecenia, co? Czekajcie, na koniec odcinka zobaczymy sobie jakieś zlecenie i tutaj mamy wybierz przesłuchanie. Oczywiście bierzemy naj, naj, wiecie, naj, e, najwięcej simoleonów, które tutaj mogę mieć. Tu jest znowu słonych mydlin. Dobra, weźmy słone mydliny i idźmy spać. No więc w środę idzie na, na przesłuchanie. Czemu nie mogę zjechać niżej? Drugi poziom charyzmy, a to taki mamy. Więc w środę przesłuchanie. Więc co, myślę, że odcinek, nie wiem, nie wiem ile wyjdzie minutowy. Myślę, że trzydzieści minut wyjdzie. Więc co, jeżeli Wam się odcinek oczywiście podobał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i oczywiście tam wiecie pytania macie w, na filmie, które możecie mi na nie odpowiedzieć w komentarzach. Zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale i możecie też mi dać znać, jakie byście chcieli filmy, właśnie tutaj te grudniowe, czy macie na przykład jakieś y, swoje propozycje. No, dajcie mi po prostu znać, jakie gry. Więc co, do jutra i do zobaczenia. Pa, pa! Ja nie wiem dlaczego, ale ona sama z siebie poszła rozpalić ognisko. Ja tu nic naprawdę nie ingerowałam, więc teraz niech sobie po prostu popiecze coś.